Tajemnica pierwsza. Obrzezanie Pana Jezusa. Ojcze, przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane serce Maryi ofiaruję Tobie pierwsze rany, pierwsze boleści i pierwsze przelanie Najświętszej Krwi Pana Jezusa na pokutę za moje i wszystkich ludzi grzechy młodości, na zapobieganie pierwszych grzechów ciężkich, a szczególnie w moim pokrewieństwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica druga. Krwawy pot Pana Jezusa. Ojcze przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi, ofiaruję Tobie tę okrutną mękę serca Pana Jezusa na Górze Oliwnej, każdą kroplę krwi z krwawego potu na pokutę za wszystkie moje i wszystkich ludzi grzechy serca, na zapobieganie tym grzechom, na zwiększenie miłości Bożej i miłości bliźnich naszych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica trzecia. Biczowanie Pana Jezusa. Ojcze, przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi ofiaruję Tobie te tysiąc ran o okrutnej boleści i drogocenną krew Pana Jezusa, spowodowaną biczowaniem, na pokutę za wszystkie moje i wszystkich ludzi grzechy serca i nieczystości, na zapobieganie tym grzechom i na zachowanie niewinności, a zwłaszcza w moim pokrewieństwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica czwarta. Cierniem koronowanie Pana Jezusa. Ojcze, przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi ofiaruję Tobie rany, boleści i drogocenną krew Pana Jezusa z koronowania cierniem na pokutę za wszystkie moje i wszystkich ludzi grzechy umysłu, na zapobieganie tym grzechom, na rozpowszechnianie Królestwa Chrystusowego na ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica piąta. Dźwiganie krzyża. Ojcze przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi ofiaruję Tobie tę okrutną mękę Pana Jezusa i Jego drogocenną krew na pokutę za wszystkie moje i wszystkich ludzi grzechy, za bunt przeciw Twoim świętym postanowieniom, przeciw wszystkim innym grzechom i na ubłaganie prawdziwej miłości do krzyża. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica szósta. Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Ojcze, przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi ofiaruję Tobie Twojego boskiego Syna na krzyżu, Jego przybicie do krzyża, Jego podniesienie na krzyżu, Jego święte rany na rękach, nogach i boku, Jego drogocenną krew, która wylała się za nas, Jego skrajną biedę, Jego posłuszeństwo i bezkrwawe odnawianie się świętych ran Jego we wszystkich mszach świętych na ziemi, na pokutę za skaleczenie świętych zakonnych ślubowań i reguł, na zadośćuczynienie za wszystkie moje i wszystkich ludzi całego świata grzechy, za chorych i umierających, za kapłanów i laikat, za życzenie i prośby Ojca Świętego za odnowę rodzin chrześcijańskich, za umocnienie w wierze, za ojczyznę moją i jedność rodzin i narodów, jedność Kościoła w Chrystusie, jak i za dusze w czyśćcu cierpiące i te, które znikąd ratunku nie mają. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Tajemnica siódma. Otworzenie świętego boku Pana Jezusa. Ojcze, przedwieczny Boże, przez Najświętsze Serce Pana Jezusa i niepokalane Serce Maryi racz przyjąć otworzenie świętego boku i serca Pana Jezusa Chrystusa za potrzeby Kościoła Świętego i na pokutę za moje i wszystkich ludzi grzechy. Racz przyjąć tę drogocenną najświętszą krew i wodę, która została przelana z rany boku i boskiego serca Pana Jezusa, i racz nam być łaskawy i miłosierny. O przenajświętsza krwi Chrystusa, racz oczyścić mnie i wszystkich ludzi od własnych i obcych win grzechowych. O przenajświętsza wodo z najświętszego boku i serca Pana naszego, Jezusa Chrystusa, racz uwolnić mnie i wszystkich ludzi od kar za grzechy i racz ugasić mnie i wszystkim biednym duszom płomień czyśćcowy. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Panie i Boże nasz, racz nie karać nas za grzechy nasze według świętej sprawiedliwości Twojej, ale racz nam być łaskawym według wielkiego miłosierdzia Twego. Panie Jezu, który konałeś na krzyżu za nas, zanurz w swoim najświętszym konaniu na wieki nasze dusze, abyśmy dostąpili zbawienia przez najświętszą agonię Twoją. Uwielbiam Cię, Ojcze, przez miłosierdzie Syna Twego. Jezu miłosierny Boże, wierzę w Ciebie i ufam dobroci Twojej teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.